Rzeczywiście nazywa, maszyna nazywa się frezarka, natomiast jest to takie specjalne urządzenie, które wygładzi tą kostkę, czyli spowoduje, jak to my tutaj sloganem mówimy technicznym, że spowoduje to, że pięćdziesiąt lat w ciągu jednej godziny się zestarzeje ta kostka. Jednym słowem efekt będzie bardzo podobny do tego, co mamy na ulicy Kolegiackiej, czyli, czyli wygładzona kostka, która, która no na pewno nie ma na tyle tych krawędzi ostrych, które powodują jakieś tam drgania czy, czy hałas przez nadmiernie szybko jadące samochody, bo to jest ta zmora, że tak powiem, naszego, naszego Sieradza, że rzeczywiście kierowcy bardzo szybko jadą na, w tych miejscach, gdzie się nie powinno jeździć. Myślę, że ten zabieg spowoduje to, że, że nawet te przekraczające gdzieś tam szybkość samochody no nie będą powodowały takiego hałasu i, i, i takich drgań i, i myślę, że to, co od kilku już miesięcy, można powiedzieć nawet już rok na ulicy Warszawskiej jakieś takie dochodzące do nas słuchy, nie, niekoniecznie prawdziwe, ale jednak o tym, że, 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 że jest niedobrze, że jest bardzo głośno, no myślę, że to spowoduje, że będzie zdecydowanie lepiej. Myślę, że jeżeli nie popsują się warunki atmosferyczne, to około dwóch tygodni to jednak będzie musiało potrwać. No ale też nie chciałbym tego wydłużać, bo, bo to jest jednak też hałas w trakcie pracy duży. I tutaj no, ci mieszkańcy też dostają teraz dużą dawkę takiego hałasu i, i, i niepotrzebnych no, przeszkód. Więc myślę, że spokojnie te dwa tygodnie możemy sobie pozwolić na to, żeby, żeby zrobione było jak trzeba. Ważne jest to, że nie robimy już, nie robimy już zamknięć, nie, nie zamykamy ruchu na, na Warszawskiej, tylko przy miejscowym wygrodzeniu tego terenu, na którym akurat maszyna działa, to się dzieje, więc można normalnie korzystać z ulicy Warszawskiej.